Raki. Dwójka denarów, sześć buław, kochankowie, osiem buław, as buław i trójka denarów. O, raki będą miały bardzo dobry czas, jeżeli chodzi o sprawy, o sprawy materialne, bo mamy tutaj jakieś powodzenie w pracy, bo mam trójkę denarów. Trójka denarów mówi o powodzeniu w pracy, natomiast przy karcie kochanków to będziecie mieć problem emocjonalny ze sobą, będziecie trochę na rozdrożu dróg, bo jest tutaj karta dwójki denarów, jest takie emocjonalna huśtawka, emocjonalna huśtawka, która, która jakby nie ustaje i będziecie chciały tutaj wejść w jakąś relację, ale nic więcej niż, niż tylko po prostu jakiś flirt. E, ponieważ tutaj będzie osoba trzecia i ta osoba trzecia będzie Wam zakłócała równowagę i stwierdzicie, że po prostu mimo to dalej się nie poddacie, bo macie tutaj karty ognia, e, czyli będziecie e, działały. Tutaj w drugiej połowie grudnia będzie Was czekał jakiś powrót do rodziny, bądź jakiś wyjazd yy, trochę dalej. Mamy kartę osiem buław sześcioma, sześcioma buławami. Jest to podróż lub sytuacje, które nagle się dzieją w Waszym życiu. Yy, mamy tutaj szansę podjąć jakąś nową pracę w drugiej połowie grudnia. Mamy trójkę denarów, mamy asa buław. Natomiast przy karcie kochanków w minusie, a no tak jak mówię, będziecie się czuć, będziecie się czuć po prostu trzecie. Będziecie się czuć trzecie, wyeliminowane trochę, ale mimo to nie będziecie się poddawać. To jest dla raków wolnych. Raki w zdrowiu muszą zwrócić uwagę na serce, ciśnienie krwi, bo mam tutaj krew, mam tutaj przypływ krwi. E, sześć buław to są jakieś skoki ciśnienia w waszym organizmie. Na to trzeba zwrócić uwagę. Natomiast przy karcie <clears throat> kochanków są to też problemy z tarczycą. Są to też problemy z tarczycą bądź hormonami i też musicie na to zwrócić uwagę. Teraz co ja mogę powiedzieć na ten temat? Yy...
Że ta pierwsza połowa grudnia dla raków może być nie do końca dobra, jeżeli chodzi o miłość i o zdrowie. Tak jak mówię, że wasze zdrowie psychiczne może się odbijać właśnie na tym, że, że wy potrzebujecie, wy potrzebujecie szaleć, wy potrzebujecie takiej odskoczni. Jest tutaj karta odskoczni, osiem buław. Odskoczni od tego, że gdzieś tam byłyście trzecie, nie? No i tak tutaj ta pierwsza połowa grudnia. Natomiast w drugiej połowie grudnia macie szansę poznać kogoś nowego, a dla raków, które są zajęte, e, to tutaj będzie tak samo podobnie jak z osobami wolnymi, czyli, e, czyli po prostu możecie odczuwać, że jest ktoś trzeci.